W moich tunelach od paru lat stosuję nawadnianie kroplujące za pomocą kroplowników patykowych, takich jak tu. I w zasadzie działa to świetnie, bez większych problemów. Poza jakimś tam czasem złamaniem się patyka w czasie montażu w kolejnym roku użytkowania. Chociaż ostatnio po tych paru latach spotykam się już z tym, że na końcu linii kroplującej ta woda słabiej płynie i chcę zobaczyć właśnie, jakie to są przyczyny i naprawić tę niedogodność. Tu linie kroplujące są zasilane z rurki o średnicy 16 mm wzdłuż rzędów roślin i tu w środku, gdzie są trzy rzędy pomidorów, są dwie takie rurki, a po bokach z jednej strony i z drugiej strony po jednej. Czyli w jednym tunelu na 5 rzędów mam 4 takie linie, do których wkute są emitery i wężyki z kroplownikami. Na końcu te linie kroplujące zatkane są korkami, tak żeby woda tutaj nie wypływała. Więcej na temat szczegółów wykonania tej linii nawadniającej, kroplującej polecam mój film na ten temat, link w górze. No co tu się dzieje? Otóż w tych ostatnich krańcowych kroplownikach nie zawsze ta woda wypływa szybko i skutecznie. Czasem trzeba czekać dość długo, dlatego że jednak gdy linia nie działa, to powietrze tam dostaje się, a później wypchanie tego powietrza jest pewnym problemem. Dlatego postanowiłem dokupić zawory, takie o pasującej średnicy tych właśnie 16 mm, które będą pozwalały zamykać linię albo otwierać ją i na przykład odpowietrzać, ewentualnie czyścić, przeczyszczać z jakichś tam osadów, które tam na pewno się znajdują. Zaraz zobaczymy, co tam się znajduje. W tej chwili nawadnianie jest wyłączone, więc mogę spokojnie przeciąć, odciąć ten koniec tego węża. I proszę bardzo, nie wiem, czy to widać. Zobaczcie, tu jest Taka ilość błota, więc tak przypuszczałem, że to zostało zatkane i przez to te kroplowniki ostatnie nie działają tak jak trzeba. Więc muszę to poodcinać, przeczyścić, przepłukać w zasadzie, a następnie założyć zawory. Odcinam końcówkę kolejnego węża. No ten akurat jest czysty, ale też założymy zawór. I kolejny. No jest trochę brudu, szczególnie tu na samym końcu. No po prostu dlatego, że woda do podlewania nie zawsze jest czysta, gdyż na przykład deszczówka, no to zawsze trochę zawiera różnego rodzaju pyłu rozpuszczonego, a później ten pył gdzieś tu się właśnie gromadzi na tych końcach tych węży. Wszystkie końcówki poodcinane. Teraz przystępuję do włączenia wody, aby przepłukać z tego osadu te rurki, końcówki tych rurek. Włączyłem tu wodę i czekam na przepłukanie, chociaż w tej chwili o, już zaczyna. W tej chwili wszystkie są poodcinane, więc ilość tej wody jest malutka, wydajność niewielka, więc trzeba chwilę zaczekać, żeby to dobrze się przepłukało. No już w tej chwili chyba czysta woda idzie. To samo sprawdzę na innych rurkach, czy tak już czysta woda idzie. Woda przestała wypływać. Rurka jest na tyle sucha, że mogę ją nagrzać. Do nagrzewania wykorzystuję taką lutownicę owalną. Tylko zdjąłem tutaj wkręt mocujący szpic, żeby się zmieściła rurka do, znaczy ta lutownica do rurki. Wkładam na głębokość tam 4-5 cm i około 10 sekund czekam, aż to tworzywo stanie się takie elastyczne. No wystarczy. I teraz wkładam zawór, wciskam po prostu.
O, do końca. Po zastygnięciu trochę się polietylen skurczy i to będzie szczelne. Zresztą wszystkie te łącza, czy kolanka, czy trójniki, czy właśnie korki, czy zawory mocowane są w ten sposób. To możecie zobaczyć właśnie na tym moim filmie, jakie części dokładnie użyłem do wykonania tej całej linii kroplującej. Link w górze tego filmu. Tu jeszcze chcę dodać, że dla zachowania bezpieczeństwa radzę wyłączyć z prądu zasilanie tej lutownicy. Ona jest po nagrzaniu przez jakiś czas gorąca, więc wystarczy do nagrzania przynajmniej dwóch, trzech rurek, jeżeli to dość sprawnie robimy. A jednak bezpieczeństwo jest istotne, bo pod napięciem to jest urządzenie elektryczne, tu woda, więc absolutnie niewskazana praca pod napięciem. Więc zakończyłem montaż wszystkich zaworów. Teraz sprawdzimy działanie i jeszcze takie przeczyszczenie kolejnych zaworów pojedynczo, tak żeby większe ciśnienie troszeczkę było, bo gdy woda wypływa ze wszystkich końcówek, no to wtedy to ciśnienie jest malutkie, więc słabo przeczyszcza. Chcąc zamontować taki kroplownik podwójny z emiterem, najlepiej wkuć się specjalnym takim wkuwaczem, specjalnie dopasowanym. No i wciskamy po prostu emiter. On się sam uszczelni. No i w ten sposób podpinamy się do roślin, do nawadniania ich. No to teraz próba. Więc to jest właśnie w tej chwili przeczyszczone i odpowietrzane. Jeżeli jakieś bańki powietrza są w rurce, to łatwo się wydostaną i woda szybko do kroplowników zaczyna dochodzić. Tak jak widzicie tutaj ładnie się to leje. Oczywiście wszystko zależy od ciśnienia. A tu chciałem jeszcze przypomnieć o tym moim tutaj panelu ogrodowym słonecznym zrobionym z węża nawadniającego, z pozostałej części tego węża, którą robiliśmy razem z moimi wnukami, i ta woda tu się podgrzewa i tam do tego tunelu dopiero jest doprowadzona do kroplowników. Jakby ktoś chciał poznać bliższe szczegóły tego urządzenia, zapraszam na mój film o tym, jak zrobić taki podgrzewacz prosty.
Link w górze. Tymczasem dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Jeśli się podobało, polubiajcie, subskrybujcie, oglądajcie moje filmy, te, które w przeszłości zrobiłem z moich doświadczeń tutaj upraw pomidorowych oraz te, które jeszcze w przyszłości będą. Serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę.